Siemanko, dzisiaj poruszymy temat dość poważny. Nie wiem, czy was dotyczy, ale dajcie mi znać, jeżeli tak. Powiedz mi proszę, czy odczuwasz lęk przed powrotem do szkoły? Bo wiele się o tym mówi w internecie, czy też w telewizji, że młodzież, dzieci będą odczuwały, czy już odczuwają pewien niepokój z tym, że wrócą do szkół. I stąd moje pytanie do ciebie, czy taki lęk odczuwasz? Zostawcie łapkę w górę dla zasięgu tego filmu, będzie mi bardzo miło, obejrzyjcie go do końca. No i koniecznie napisz, czy odczuwasz taki lęk, taki niepokój. Jak wiecie, bardzo długi czas lekcje odbywały się zdalnie w zaciszu waszych domów. Mogliście robić wtedy wiele różnych rzeczy, niekoniecznie się uczyć. <laughs> Natomiast teraz już plan jest taki, żeby stopniowo będziemy wracać, ja nie, ale wy pewnie wracać do szkół. Stąd moje pytanie do was, czy odczuwacie taki niepokój, lęk do tego, żeby wrócić do szkół? A jeżeli tak, to czego się boicie? Samego powrotu, czy może tego, że znowu będziecie musieli się stresować ocenami, jakimiś kartkówkami, albo może ktoś wam dokucza z rówieśników w szkole, bo mogą być też takie powody. Być może wręcz przeciwnie, cieszycie się z tego powodu, że wracacie, bo możecie na żywo już pogadać z waszymi kolegami, koleżankami, albo ktoś lubi się bardzo uczyć i chce wrócić <laughs> do szkoły z tego powodu, albo ktoś tęskni za nauczycielem. Nie wiem, czy ktoś taki jest, <laughs> ale może na pewno są nauczyciele z powołania, których lubicie i którzy dobrze uczą, a przy tym bawicie się, nie stresujecie. Bo to jest najważniejsze i uważam, że nauczyciel powinna to być osoba, która was zachęci do nauki, a nie odbębni swoje i tak dalej, tylko będzie starała się przekazać tę wiedzę i będzie to robiła w sposób taki zachęcający. A prawdziwy taki już top nauczyciel to jest taki, który zachęci osoby, które naprawdę przeszkadzają i nie chcą się uczyć, a wręcz uprzykrzają życie innym i przeszkadzają. Jeżeli taką osobę nauczyciel jest w stanie zachęcić, to naprawdę mega. Natomiast temat był o tym niepokoju i lęku. Jeżeli taki odczuwasz, daj znać. Na pewno każdy z nas doda ci otuchy i siły do tego, żeby wrócić do szkoły. No ale zadaję takie pytanie, bo jestem szalenie ciekaw, czy to jest prawda, co piszą w internetach, że dzieci mogą, czy młodzież odczuwać niepokój z tego powodu. Ja przyznam się, że stresowałem się bardzo w szkole, ale tym, że bardzo kartkówkami, słuchajcie, może to było aż do przesady. Teraz jest inaczej. Jak ja chodziłem do szkoły, ten poziom był troszkę większy, lepszy i było troszkę trudniej. Natomiast ja byłem tego typu osobą, że się przejmowałem ocenami, no i kartkówkami się stresowałem. No. Do zobaczenia, trzymajcie się.